Dzień szósty naszej pielgrzymki. Przygotowania do wyjścia trwają.
Witamy.
Pokażę, jak tu wygląda albergue.
Ładnie, ładnie.
Dzień dobry. O, tu trwają najbardziej przygotowania. Chyba będzie gotowy do wyjścia w 10 minut, no nie ma innej opcji. Tutaj są takie szafeczki, można sobie było plecak schować. Tu druga część sali. Już mogę kręcić, bo pozostali pielgrzymi opuścili tą część. No, jesteśmy na poddaszu.
Mówisz, że ty się najszybciej szykujesz.
Tu łazienka. Damy sobie myję rączki. Jeden męski prysznic, jeden damski prysznic, trochę mało. Ale wszystko czyściuśkie, w dobrym standardzie. Także w porządku.
Tak się rozkłada szczoteczka, o tak. Później się to wyjmuje. Tu się klika. A później się pastę wyciska.
A woda czemu się leje?
Właśnie nie wiem.
Buen camino!
Zapraszamy na kawkę. Oj, oj, oj. <laughs> Taka mała, duża.
Taka czekolada.
I świętemu na początku i zawsze i minie. Niech Bóg w Trójcy jedyny wiek wieków słynie.
Dzień szósty naszej wędrówki. Wystartowaliśmy z Grandas de Salime o godzinie 7. Jedziemy sobie pięknymi polami. W oddali mgła, dzisiaj już nie przy nas. Podziwiamy sobie górskie widoczki już z trochę odległości. No i liczymy na jakieś śniadanko. Miało być w knajpeczce po 3 kilometrach, ale w tej miejscowości obie knajpki, które były na mapie, były zamknięte jeszcze. Dzisiaj jest niedziela, więc pytanie też, czy w ogóle będą otwarte. Po 5 kilometrach mamy miejscowość, w której też coś powinno być. Zobaczymy. Jeśli będzie zamknięte, to kolejna możliwość kupienia czegokolwiek, czy zjedzenia w knajpce na 14 kilometrze. Buen camino. Udało się zatrzymać na śniadanko. Tościki z serem i szynką serrano.
I oliwa.
Herbatka, oliwa, kawka, kawusia.
Kawusia.
Tu panowie nawet w szachy grają.
Będziemy.
Ale tu dziwnie dźwięk się rozchodzi.
Galicja, welcome to! A teraz, szanowni państwo, witamy w Galicji! Do Santiago zostało 165 km. Buen camino! Jesteśmy już w Galicji. Wyszliśmy na pierwsze wzgórze. I oto nasze widoki. Perspektywy nasze piękne tutaj.
Anioł Pański z papieżem!
To się tu chować. Idziemy do Fonsagrady. Już jakieś 1,5 kilometra, ale teraz będzie grubo pod górę. Chociaż idziemy chwilę w dół. Ale widzieliśmy już przez sekundę miasto na wzgórzu. Tu jest napisane, że do Fonsagrady 10 km.
Śpiewajcie psalm wszyscy miłujący Pana i pamiętajcie o Jego świętości. Gniew Jego bowiem trwa tylko przez chwilę, a Jego łaska przez całe życie. Płacz nadchodzi z wieczora, a rankiem wesele.
W intencji osób rozeznających swoje powołanie, aby wielkodusznie podjęły powierzone im przez Boga zadania. Ciebie prosimy.
Y olé, ahí está.
To jest ta pizzeria ta.